Śpiewałem piosenkę.
Panie burmistrzu, a skoczy pan do basenu?
I skoczę, tylko jeszcze nie wiem kiedy.
Najlepiej teraz, w garniturze.
Ale będę musiał potem do domu wrócić się przebrać.
Nie ma problemu, chyba dla pana burmistrza.
Bo tak, żona jest, więc myślę, że może ma zapasowy garnitur, muszę się zapytać.
Ponieważ pan burmistrz musi ochrzcić drugi raz ten basen, ale nie rozbierając się. Czy jest ktoś chętny, żeby go wrzucić?
Czekaj, może z tamtej strony.
Czy wskoczy sami?
Spokojnie, spokojnie, już, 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 już. Ratownik przyniósł, to musi być.
Szanowni Państwo, czego nie zrobię dla mieszkańców i dla, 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 dla nas tu zgromadzonych, tak więc e, aby ten basen dobrze służył, aby, aby nic złego się nam nie wydarzyło, abyśmy byli zadowoleni z niego. Tak więc w tej chwili, tak jak stoję, skaczę do wody, aby dokonać pewnego rodzaju chrztu tego basenu. Tak więc proszę trzymać za mnie kciuki, abym wypłynął po skoku. O nie!
Uważaj, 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 idziemy, idziemy. Uważaj. Trzy, cztery.
Miało być jedno wejście. Mamy podwójne.
Nawet przepłynę.
Z ratownikiem pan burmistrz, także spokojnie, nic się nie stanie.
Szanowni Państwo, woda super, zapraszam.